Oś sworznia do tylnego obrysu naczepy, czyli o ta długość, nie może przekraczać 12 metrów. Rozumiemy?
Tak.
Czyli ma być mniejsza niż 12 metrów, która będzie się, powiedzmy, rozciągała, będzie miała tu jakieś dodatkowe szyny, tak? I ona się będzie potem dalej rozciągała. To tutaj co będziecie robić dla tego właściciela pojazdu? Wynik negatywny i co? Ten facet będzie sobie załatwiał. Tak przykładowo ma tu odległość powiedzmy 20 metrów. Co będziemy? Odstępstwo. Kto wydaje odstępstwo?
Starosta.
Nie, Tam mówiłem, w egzaminie się załatwia.
Nie.
Dyrektor transportowego dozoru technicznego. To widzicie, ona będzie się rozciągać, to już oś sworznia do maksymalnego tutaj, bo tu chodzi o tylny obrys, tak? Czyli dotąd nie może być mniejsza, nie może być większa co do zasady 12 metrów. Każde jedne pół metra, 10 centymetrów, co robi nam?
Nie.
Odstępstwo, negatyw. Dobrze.